Do ciebie po prostu.
A ja cię nie widzę.
Ty mnie nie widzisz?
Nie. Jesteś gdzieś...
No, oddal się troszkę.
Jesteś dziesięć kilometrów ode mnie albo coś.
Teraz przybliżasz się, dobra, ja do ciebie dolatuję się.
No, no to... Dobra, no to fajnie.
No pokazuje mi, że stoi tu mój statek. O kurde, stoi. Ja pierdziu. Tylko że mam dwa statki się nałożyły na siebie.
O kurwa, czekaj, drzwi mi się znowu otwier- otwarły same.
Chyba to będzie się dało wsiąść.
To jest nie tak z serwerem.
No coś. No to coś się nie dzieje.
Czekaj, okno mi, okno, aha, dobra. Chwila. Muszę znaleźć, gdzie się zamyka. Dobra, zamknięty jestem już, no. No to fajnie.
O kurwa.
A mi nie chce otworzyć hangaru, zajebiście.
Dobra.
Ale, ale to było piękne. Ale urwał.
No to było dobre, dobre. Ale urwał. Dokładnie.